Cześć, witajcie na kanale Rybactwo. W dzisiejszym odcinku jesteśmy na rowie. Łowię sobie już tutaj, wykonałem dwa rzuty. Właśnie sobie siedzę, odpoczywam. Łowię na, poczekajcie, przybliżę, na kanibala. Oto takiego. Przepraszam za wiatr, ale nic nie poradzę na to. Jest zimno w ciul. Jestem kawałek, no nie, no kawałek, nie taki aż kawałek. Prawie że kilometr od domu. Specjalnie przyjechałem dla was nagrać odcinek z tego rowu, bo w pobliżu u mnie nie ma żadnego bagna ani nic. Miałem kiedyś bagno, ale mi zasypał tata. I mówię, a jadę zobaczyć na row. Pojechałem sobie i rzucałem i jednego okonka miałem branie. Miałem go już, holowałem go i mi spadł. Nie wiem, skąd tu ryby się wzięły. Ale łowię dalej. Zobaczymy. Brał mi na pomarańczową taką gumę. Za chwilę znowu założymy. No i zapraszam do oglądania. Myślę, że przejdę sobie na tą stronę. Nie na tą. Bo to nie ma sensu. Bo z tej się ciulowo zrzuca. Zobaczymy jak z tej. Dobra. No to zobaczymy, jaką gumę założę. A jeszcze sobie oddalę letko, bo mam przybliżone. Na razie nagrywam na telefonie z powodu takiego, że nie wiem, jak ten kanał się rozwinie bardzo. I mam nadzieję, że jak najlepiej. No, bym chciał, żeby się rozwinął dosyć dobrze. Jeżeli się rozwinie dosyć dobrze, to będę nagrywał więcej odcinków. Jest aktualnie sobota, w niedzielę mam nadzieję, że pojadę sobie gdzieś na rybki. Na tą gumę miałem, o taką gumeczkę miałem okonka. Katar mam letki, myślę, że może jakąś obrotóweczkę założymy sobie. Będzie ze mną o taką obrotóweczkę. Od spinning sobie założymy do algę dwójkę to jest. Założymy sobie taką. Może przyjedzie do mnie mój kolega. Połapiemy sobie razem i będziemy nagrywać też razem. Z rzeki odcinek, który wrzuciłem dzisiaj i dzisiaj go nagrywałem w sobotę, tak.
I nie było ryby na nim niestety. Ale odkryłem bardzo fajne miejsca i z tego, co się dowiedziałem, że tamte bagno, co odkryłem, jest opuszczone. Jeżeli byście chcieli takie coś, żebym zarybiał te bagno szczupakiem, jak złapię, jakimś okoniem, łódkami, wpiszcie w komentarzach. Nawet i będę kupywał te rybki, tylko mam nadzieję, że się rozwinie ten kanał. I połapię sobie tam, powpuszczam z moim kolegą, bo już rozmawiałem z nim dzisiaj. I to tak naprawdę jest mój sąsiad. Dobra, on może przyjdzie, patrzę za nim. Miał się uczyć jeszcze, miał 8 stron do przeczytania. Wątpię, żeby się o 17 miał przyjść, o już jest 17, jeszcze nie przyszedł. Dobra, do 17:20 czekam na niego, jak nie przyjdzie, to idę, zbieram się do domu chyba. Dom. Dobra, to zmieniam sobie na algę dwójeczkę z kanibala. Dobra, widzimy się, jak zmienię. Alga już założona na agrafkę. Na rzece urwałem jedną gumę. Nic nie złapałem, ani nic. No znaczy nic nie złapałem, a urwałem jedną gumę za 2, 3,50, bo razem z haczykiem. Bo haczyk 50, guma 2 złote prawdopodobnie. No. I jeżeli byście chcieli dobra, już nie będę mówił. Na koniec filmu powiem, jak będę szedł do domu z rowerem. Dobra, to widzimy się może przy rybie albo przy zmianie obrotówki. Przeszłem sobie cały rów. Siedzę sobie na takiej właśnie desce. Tutaj kawałek drzewa, tam i na studni. I tak siedzę sobie i myślę, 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 czy nie iść do domu, bo oprócz tej ryby nie było żadnego brania. Nie, myślę, czy nie iść do domu. I chyba jeszcze jest już 17:20, nie, do 17:12 posiedzę, bo mi zimno strasznie. Poparzyłem się tutaj wchodząc na tą, do 17:12 posiedzę sobie, myślę. No i będę zbierał się do domu.
A, miałem wam mówić, skoro już tak siedzę i nie bierze nic, to posiedzę sobie, porozmawiam z wami. Jeżeli byście chcieli, żebym kupił GoPro jakieś, tam Hero, mam chęć kupić 8 Black, to piszcie w komentarzach, bo nie wiem, czy to się opłaca w ogóle, bo nie wiem, czy ja będę nagrywał, a chciałbym nagrywać, tylko nie wiem, czy będę miał dla kogo, bo jeżeli wy nie będziecie mnie wspierać w tym, to nie wiem, czy będzie mi się chciało jeszcze nagrywać. No już jutro będę nagrywał, starał się codziennie nagrywać filmy na ten kanał, ale nie będzie to może możliwe dla mnie, bo wiecie, nauka i w ogóle. Więc nie wiem, czy to będzie dla mnie możliwe, ale będę się starał z nauką i z rybami się wyrabiać. Więc myślę, że powinno wyjść to wszystko. Zmienię sobie tutaj z tej obrotówki na jakąś inną gumkę czy coś takiego. Pójdę do końca. Pójdę do roweru i posiedzę przy rowerze. I może przyjdzie mój kolega, może nie. Jak przyjdzie, to posiedzę jeszcze z nim, porzucam. No jak nie przyjdzie o tej 17:12, to się zbieram do domu. Więc oddam sobie jeszcze, zmienię sobie gumę na gumę z blaszki. Oto takiej. I się zbieram do domu. Dobra, to się widzimy przy zmianie. Zmieniłem sobie na raczka. Przejdę do końca i z powrotem i pójdę do rowera. Do roweru. Przepraszam za pomyłkę. Dobra, to widzimy się przy końcu tam i pogadam tam i będę szedł z powrotem. I przy rowerze jeszcze pogadam. <laughs> Sorry za te gadanie, ale nic się nie dzieje nad tą wodą. Idę sobie, myślę, że do rowera w tamtym miejscu. Tam o, porzucałem sobie kilka rzutów, oddałem. Nic, a nic, oprócz tego brania jednego okonka. Pójdźmy sobie do roweru. No i posiedzę sobie przy rowerze, chociaż tyle może z tego wszystkiego będzie.
O Jezu, posiedzę do tej 17:12 i się zbieram. To jest dłuższy taki filmik, nie wiem, czy się wam opłaca się go oglądać. Ale myślę, że warto pooglądać, bo jest to filmik taki wspierający mnie w oglądaniu, w robieniu, kręceniu dalszych filmów. I mam nadzieję, że będzie tych filmów bardzo dużo na tym kanale. No i już jestem przy rowerze. O, tam. Usiądźmy sobie tutaj na takiej skarpie. Pyk. Ej, a może jakbym tutaj tak usiadł? O, usiadłem w takim miejscu, gdzie nie wieje. Położę się. Tak. Zostawcie subskrypcję na kanale, łapeczkę w górę. Zostawcie suba, łapkę w górę. Im więcej łapek, tym więcej odcinków. Na 10 subskrypcji myślę, że zrobimy konkursik jakiś. Coś takiego. Dobra, no to żegnajcie i nara.